Polska skrywa w sobie miejsca, które potrafią naprawdę zaskoczyć. Dziś zabieramy Was do Roztocza, krainy łagodnych wzgórz, czystych rzek, pachnących lasów i drewnianych domów z duszą. To drugi odcinek naszej serii 52 pomysły na weekend w Polsce, w której odkrywamy inspirujące miejsca na każdą porę roku. Tym razem jesteśmy w sercu Roztocza, w Zwierzyńcu. Roztocze to pasmo wzniesień malowniczych dolin ciągnące się od okolic Kraśnika przez Zamość i Zwierzyniec aż po Lwów. To właśnie tutaj, w mniej oczywistej części Polski, znajduje się Roztoczański Park Narodowy, jeden z najpiękniejszych i najmniej przekształconych przyrodniczo parków w kraju. Park został utworzony w 1974 roku i chroni głównie naturalne lasy jodłowo-bukowe oraz jedyne w Polsce dziko żyjące stado koni polskich, potomka tarpanów, dawnych dzikich koni Europy. Ich sylwetki możecie zobaczyć niedaleko Zwierzyńca, w tak zwanej Ostoi Konika Polskiego, tuż obok malowniczych stawów Echo. Zatrzymaliśmy się właśnie w Zwierzyńcu, niewielkim miasteczku, które idealnie nadaje się na bazę wypadową do zwiedzania Roztocza. Śpimy w ośrodku wypoczynkowym Ruzin i serdecznie go polecamy. Kompleks 7 domków z balią, jacuzzi. To idealne miejsce na wypoczynek pośrodku natury. Co warto zobaczyć w okolicy Zwierzyńca? Stawy Echo to jedno z najładniejszych miejsc na Roztoczu. Idealne na spacer, piknik czy relaks nad wodą. W ciepłe dni można się tu wykąpać, a jeśli dopisze wam szczęście, zobaczycie koniki polskie pasące się w oddali. Kościół na wyspie, czyli kościół świętego Jana Nepomucena, który dosłownie pływa na wodzie. Jeden z najbardziej malowniczo położonych kościołów w Polsce. Browar Zwierzyniec. Tu możecie spróbować lokalnego piwa warzonego tradycyjnymi metodami i zwiedzić budynek, który sam w sobie jest zabytkiem. Roztocze słynie z lekkich, dostępnych dla każdego szlaków. Nasze polecenia? Szumy nad Tanwią, jeden z najpiękniejszych i najbardziej charakterystycznych szlaków Roztocza. Szumy to małe, kaskadowe wodospady na rzece Tanew. Widok magiczny, dźwięk relaksujący, a spacer lasem daje prawdziwy reset. Między dwoma odcinkami szlaku traficie na budkę z lodami, niepozorną, ale serwującą jedne z najlepszych lodów, jakie jedliśmy. Warto się zatrzymać i zrelaksować. Bukowa Góra z punktem widokowym na Dolinę Wieprza i okoliczne wzgórza. Krótka, ale bardzo satysfakcjonująca trasa. Czarna Perła, czyli trasa rowerowa wokół Zwierzyńca, przez pola, łąki i lasy, idealna na weekendową wycieczkę z dziećmi lub przyjaciółmi. A jeśli macie jeszcze chwilę, koniecznie zajrzyjcie do Zamościa. To prawdziwa perełka w tej części Polski. Nazywany Padwą Północy i perłą renesansu, Zamość nie bez powodu zachwyca. Zaprojektowany został przez włoskiego architekta Bernardo Morando jako miasto idealne i naprawdę robi wrażenie. Co warto zobaczyć? Na pewno Rynek Wielki, otoczony kolorowymi kamienicami, które wyglądają jak z pocztówki. Tuż obok renesansowy ratusz z charakterystycznymi wachlarzowymi schodami.
Dalej potężna twierdza, która do dziś robi wrażenie swoim rozmachem, i podziemia, które przenoszą nas w czasie i zdradzają sporo tajemnic miasta. Zamość to świetny pomysł na uzupełnienie wycieczki po Roztoczu. Trochę miejskiego klimatu, ciekawej historii i naprawdę wyjątkowej architektury. Wszystko w jednym miejscu. Roztocze to przestrzeń, w której naprawdę można złapać oddech. Zamiast neonów i zgiełku dostajesz tu las, który pachnie żywicą, wodę, która szumi w tle i ścieżki, którymi idziesz bez celu, tylko po to, żeby iść. To nie jest kierunek dla tych, którzy chcą odhaczyć atrakcje. To propozycja dla tych, którzy chcą się zatrzymać, zwolnić, pobyć. Jeśli potrzebujesz chwili dla siebie, takiej naprawdę cichej, Roztocze ci to da. Bez pośpiechu, bez filtrów, w swoim własnym rytmie. Byliście już na Roztoczu? Co polecacie? Macie jakieś swoje ulubione trasy, klimatyczne miejsca, restauracje lub noclegi, które warto odwiedzić? Dajcie znać w komentarzu, chętnie odwiedzimy je następnym razem. I oczywiście, jeśli podoba Wam się nasza seria 52 pomysły na weekend w Polsce, zostawcie suba, łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym miejscu i zostańcie z nami na dłużej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.